Pytanie dla pana Tomasza Jaskóły.
Bardzo dziękuję.
Jaka jest pana opinia na temat powszechnego obowiązku ubezpieczeń społecznych?
<laughs> Już zanim odpowiem, umowy śmieciowe, szanowni państwo, to jest absurd. Nie wiem, czy państwo sobie zdajecie sprawę. Trzeba obniżać podatki. Nie ma czegoś takiego jak umowa śmieciowa. Ona jest mniej opodatkowana i nie będziecie utrzymywać 800 urzędników w ZUS-ie tutaj, przy ulicy, obok której przychodzicie. To jest jedna rzecz. Dalej, rolnicy nie są opodatkowani. Oczywiście, że tak. Nie są. Chciałbym być tak nieopodatkowany jak rolnik i mieć potężne gospodarstwo, jak Rudolf Skowroński, 30 tysięcy hektarów. Ewentualnie kilku najbogatszych członków, na przykład szef Bakomy, to też taki małorolny rolnik, który ma chyba 15 tysięcy. Kwestia współpracy. Szanowni Państwo, w tej chwili zabija przede wszystkim coś, co nazywa się patentem europejskim i umową TTIP. To jest bardzo groźna, podobna do ACTA umowa, która praktycznie zniszczy, uderzy w polskie przedsiębiorstwa. Jeśli wprowadzimy patent europejski, a wszystko do tego zmierza, to doprowadzimy do sytuacji, w której zostanie polski przemysł zablokowany tak jak pakietem klimatycznym.
Jaka jest pana opinia na temat powszechnego obowiązku ubezpieczeń?
Jasne, jasne. Przepraszam bardzo, bo musiałem coś wyjaśnić. Powszechne ubezpieczenia społeczne. Szanowni Państwo, no tutaj mogą być różne tendencje. Pierwszą tendencją może być oczywiście tendencja pełnej wolności ubezpieczeń. I to jest relatywnie dobry pomysł. Ale pamiętajmy o tym, że nie wszyscy się ubezpieczają i nie wszyscy ponoszą z tego tytułu konsekwencje. Więc dobrym sposobem byłby sposób niemiecki. Ten niemiecki sposób wygląda tak, że jest konkurencyjność. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale otwarte fundusze emerytalne, które miały nam zapewnić drugi filar, to są fundusze tak zorganizowane, że one czerpały obsługę finansową nie z zysków, tylko obrotu. Co to oznacza? Oznacza, że nas okradziono i oni wzięli 150 miliardów złotych.
Niestety koniec czasu. Proszę o przerwanie wypowiedzi. Dziękuję bardzo.
Dzięki.